Dobra, cześć, witam Was z Livingston. Dzisiaj idziemy na mecz Premiership Livingston Dundee. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Obawiam się, że niezbyt dużo, bo tutaj nie ma nic, jak w każdej z tych mieścin, ale przejdziemy się i zobaczymy. Jest to miasto, które liczy 54 tysiące mieszkańców. Leży przy autostradzie M8 pomiędzy Glasgow a Edynburgiem, jakieś 20 km od Edynburga. Livingston jest typowym miastem przemysłowym. Jest tutaj największe centrum logistyczne Tesco na całą Szkocję i Irlandię Północną. Są również 4 centra handlowe, gdzie jest ponad 200 sklepów jakichś designerskich i takich różnych rzeczy, ale mnie to średnio interesuje. No i co tutaj jeszcze jest? Komunikacja jest dosyć dobra, da się wszędzie dojechać. Livingston ma największą liczbę rond w całej Szkocji, jeśli chodzi o miasta. W sumie powiedziałem wcześniej, że nie ma tutaj żadnego centrum, ale jest centrum i to jest to centrum handlowe, które jest tak naprawdę masakrycznie wielkie. Zobaczcie tutaj na te wszystkie sklepy, to jest tylko kawałek tego. Parkingi samochodowe, pełno samochodów, pełno autobusów i całe życie się tutaj toczy wokół tak naprawdę tego centrum handlowego. Drużyna gospodarzy, pomimo tego, że jest małym klubem, ma na swoim koncie niezłe osiągnięcia. Między innymi wygrali Scottish League Cup w 2003 roku, Scottish Challenge Cup, no i brali udział w Pucharze UEFA 2002-2003 sezonie. No i jeszcze, co jest tutaj ciekawego do powiedzenia w tym sezonie, to jest 37. kolejka ligi, no i w tym sezonie się utrzymali, grali w strefie w drugiej części tabeli, tak jak w Polsce są tabele zrobione, no i udało im się utrzymać. Ten stadion może nie jest zbyt duży, ale mają tutaj coś ciekawego. Najpierw pójdziemy do sklepu handlowego, zobaczyć, co tutaj jest.
I'll see you then there. I'll see you later.
Dobra, to jest to, o czym mówiłem. Co tutaj jest fajnego na tym stadionie, to jest to, że jest bar. Że idziemy zobaczyć. Dobra, piwko zdobyte. 3,60 tutaj. Tutaj zobaczcie, jest jakieś klubowe są w ogóle rzeczy. Jakaś kuchnia czy coś, ale jest spoko. Także zobaczcie, jak tutaj kibice sobie piją browary. Dobra, teraz jestem gotowy na mecz, to zapraszam na stadion. Idziemy zobaczyć, co się tutaj będzie dziać. Jeszcze to jest taka tradycja, że na niektórych stadionach sprzedają jakby bileciki, dzięki którym można coś wygrać, sobie też dwa weźmiemy.
Oh, nearly. That must be the lucky one. Thank you.
Thank you. Dobra, to dzisiaj się świetne miejsca trafiły, normalnie na hospitality. Zobaczcie, z tyłu są tutaj małe boksy. W tym meczu ogórków przeciwnikiem Livingston będzie drużyna Dundee FC, czyli Dundee Football Club. Są dwie drużyny, jest jeszcze Dundee United, ale tutaj będzie Dundee FC. Drużyna ta raz zdobyła mistrzostwo w Szkocji w 1962 roku, a zostało założone 126 lat temu w 1893. Udało im się też raz zagrać w 62 właśnie roku w półfinale Pucharu Europy. No i od 1990 roku udało im się też wygrać parę razy, dokładnie 3 Puchar Szkocji. Także typowy mecz ogórków. No i niestety oni już nie mają szansy na utrzymanie, także zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Livingston against Dundee as we always do. Let's get right back to the home team, the team in yellow, the Livy Lions. Let's make all the noise!
Always save Always save.
In for
Motherwell now, that's how it looks in the Premiership. So Georgia, thank you, lovely Georgia. The winning ticket number for £390, 12280, 12280. Second prize for £20 is, so just about as quick as their dad as well. Second prize for £20 is 13347, 13347. And finally for your £10, we are looking for 12152. That's 12152. That's for £10. Recap those numbers then: £390, 12280 for £20, 13347, and for £10, 12152.
Dobra, nie udało się wygrać 400. Wynik po pierwszej połowie 0 dla gospodarzy, jedna bramka dla przyjezdnych. Mecz taki sobie, ludzi też trochę mało.
Once again, thank you to the lovely.
Another can do here thank you very much for looking forward to welcoming you back here next Football Club. Have a great post and the as well. And we'll see you back here at the start of next year.
No to żegnamy się. Ostatni odcinek Szkockich Pastwisk to był w tym roku. To znaczy w tym roku, w tym sezonie, przed wakacjami, po wakacjach coś też pewnie będzie. Gospodarze niestety przegrali 0-1, nic to nie dało przyjezdnym, bo tak i tak spadają z ligi. Gospodarze zostają, została jeszcze jedna kolejka Premiership.
Został mistrzem oczywiście Celtic, bo tak jest cały czas. Na meczu było 1300 bodajże 50 widzów, czyli niezbyt dużo. No ale stadion może być, ale powiem wam, że jak będziecie kiedyś w Szkocji, to niech Livingston będzie na waszej ostatniej liście rzeczy do zrobienia. No chyba, że chcecie przyjść na mecz i sobie obejrzeć szkockie pastwiska, także wtedy zapraszam. Już to by było na tyle, dzięki. No i co, do usłyszenia. Zapraszam na jakieś inne vlogi, nie tylko piłkarskie. Trzymajcie się i do usłyszenia, cześć.